W dzisiejszym shorcie pokażę Wam bardzo efektowny trik, który zmylicie każdego obrońcę. Lecimy. Trik wygląda prosto, ale efektownie. Tak, tak. I dzisiaj nauczę Was, jak go zrobić. Pierwszym krokiem jest dotknięcie piłki tą częścią stopy. Piłkę przesuwamy w tą stronę. Możemy też w lewą, ale ja Wam pokażę na prawą. Przesuwamy piłkę tą stroną. Później, gdy piłka już leci, próbujemy ją trafić raboną, czyli tak, tak, przesuwamy piłkę i raboną dotykamy piłkę, tak, aby ona powędrowała w inną stronę. A trik, mówiąc, wygląda tak. Biegniecie sobie, macie obrońcę przed sobą, raz, raz, albo muszę szybko, raz, raz, raz i obrońca jest zmylony. Mój brat się nabrał, tak?
Mhm.
Teraz jeszcze lecimy szybko. Tak, tak. I w najszybszym tempie trik już wygląda później.
No to się wydaje być proste do wybronienia, ale tak wcale nie jest.
Ale to nie, bo i to nie jest też łatwe do wykonania. Ja, ja to się mylę, a już znam ten trik długo. Ciągle mi idzie noga w inną stronę, właśnie widzicie. To się trzeba przyłożyć i nam wyjdzie trik. O. Lecimy, <laughs> piłeczka jest. I lecimy ze trikiem. No właśnie, no nie mogę go dotknąć tą nogą. Dobra. Raz i teraz. O jest, właśnie widzicie. <laughs> A widzowie, wiecie dlaczego to robię? Kto policzy, ile razy się walnąłem na tym triku, temu przypnę serduszko w komentarzach i będzie miał szansę na dokładnie yy, spotkanie się z nami, więc jest dobrze. I teraz lecimy. Uff. Lecimy ten prosty trik. O właśnie, widzowie. Dokładnie, tak wygląda mocno. I to ma być mocno, widzowie. Przesuwacie sobie i mocny strzał. Można sobie, o, przesuwacie, przesuwacie, mocny strzał. I tak, widzowie, możecie sobie ciągle. Ja się z wami żegnam. No i co? Takie triki tylko u nas. <laughs> Siemano.
Ale wszystko przez
Sigmy tylko u nas, my tylko takie triki nagrywamy. Nie omijajcie naszego daily. Siemano.